Takie podstawowe działy medycyny, gdzie stosuje się już w praktyce leki czy środki zwiększające tworzenie naczyń, to, czy hamujące tworzenie naczyń, to po pierwsze onkologia. Są preparaty, które hamują wzrost nowotworów, na przykład stosowane w raku sutka, popularne środki o szerokim zastosowaniu i pojawiają się kolejne pochodne, coraz bardziej skuteczne, ale również no, w chorobach cywilizacyjnych, na przykład e, główny powód e, przedwczesnych zgonów współcześnie, czyli miażdżyca i jej powikłanie choroba niedokrwienna, to jest następstwo niedokrwienia ważnych dla życia tkanek. I tu też podejmowane są próby stymulowania tworzenia nowych naczyń. One może nie są tak skuteczne, wiele z nich okazało się ślepą uliczką, ale no nadal trwają badania, na przykład nad stosowaniem komórek macierzystych pochodzenia szpikowego czy uzyskiwanych z innych źródeł celem stymulowania rozwoju naczyń w niedokrwionej tkance.